Siemaneczko, siemaneczko widzowie, z tej strony Kury Macieja. W dzisiejszym filmiku będzie zbieranie jajek na prośbę widza. Widz do mnie napisał, czy nagram zbieranie jajek u kur, ale zanim, oj, zanim zaczniemy zbierać, zapraszam do zostawienia łapki w górę i subskrypcję. Kurki se chodzą, perliczki chodzą. Też o, mam sytuację, uciekła mi perliczka mała. Nie mogę jej złapać, ale te kury jej, te kury jej nie dziubią. I co sądzicie, czy wypuścić te perliczki, czy złapać tą perliczkę i żeby siedziały tutaj, czy mogą sobie wszystkie chodzić? Co o tym sądzicie? Napiszcie. Jeść dostały, wodę mają z witaminami. Idę zbierać jajka. Idę zbierać jajka. Dzisiaj jeszcze nie zbierałem. Od razu sobie policzymy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. O. Zbieram sobie wiaderko, bo jest wygodniej. Siedem, osiem, dziewięć. Patrzcie, jakie to jajko jest duże. Dziewięć, dziesięć, jedenaście, o, dwanaście, trzynaście, czternaście i piętnaście. Tam to jest plastikowe. piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy. I tu jest jeden, dwadzieścia cztery. I tak, co możecie mi stwierdzić, co mogę zrobić, żeby kury zaczęły mi tu wskakiwać? Czy ten daszek jest za nisko? Ale chyba nie. Bo tutaj się niosą, w sensie jedna kura tam się niesie, ten pa ileś, a tutaj w ogóle nie chcą się nieść w tych gniazdach. I nie wiem, co zrobić. Jak macie jakąś poradę, to piszcie. I tak. Nie pamiętam, ile już tych jajek było. Yy, kurczę. Jak policzyliście, to napiszcie. Tu będą kolejne dwa jajka czyściutkie. Tutaj jeszcze troszkę brudne. Nie wiem, ile tych jajek jest. Chyba dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści, trzydzieści, trzydzieści jeden, trzydzieści dwa, trzydzieści trzy, trzydzieści cztery. Oj, pękło mi jajko. trzydzieści pięć, trzydzieści sześć, trzydzieści siedem, trzydzieści osiem, trzydzieści dziewięć, czterdzieści, czterdzieści jeden, czterdzieści dwa, czterdzieści dwa, czterdzieści trzy. Tutaj kurka siedzi. Yy, położę was tutaj, żebyście może coś widzieli. Dobra. Położę was na przykład gniazda, ja ją wyciągnę. Chcę pochodzi, bo to kwoka. Mam już was i znowu zapomniałem, ile jest. czterdzieści chyba jeden, czterdzieści dwa, czterdzieści trzy, czterdzieści cztery, czterdzieści pięć. Chyba czterdzieści pięć, jak się nie pomyliłem, to czterdzieści pięć. Jak się pomyliłem, to to musicie już sami policzyć. Jest ładne jajeczka. Odłożymy je. Mówię, kurka kwoczy. No i tak, jak chcecie kupić takie jajeczka, zapraszam do mnie. Napiszcie w komentarzu, ja się do was odezwę. I tak, takie małe jajeczka osiemdziesiąt groszy. Kurka, idź. Takie mniejsze osiemdziesiąt groszy. Takie większe złoty dwadzieścia. Nie dziób tych jajek. Takie większe. Nie, o takie złoty dwadzieścia. Kurna, nie dziób tych jajek. Odłożę sobie je tutaj do garażu. I tak, co tu się zmieniło? Śrutownik nadal stoi. Muszę go wyczyścić. Yy, I tak, słomy trochę ubyło, bo sprzątałem kurom. Yy, tu karmidełko stoi. Zboża już zjadły całą beczkę tą. Już tutaj kolejną jedzą. No i dobra, ja się z wami będę żegnał. Pamiętajcie, aby zostawić łapkę w górę i subskrypcję. Wesołych świąt piątkowych. Nie wiem, co to za święta, nie pamiętam. Ale wesołych świąt. No i ja się z wami żegnam. To, był na, to by było na tyle. Siema!